Dzisiaj postaram się zadowolić e, drugą część mojej widowni, a mianowicie mężczyźni, gdyż wiem, że stanowią całkiem, nawet całkiem niezły spory procent e, mojej ogólnej oglądalności i sorry, nigdy nie myślałam, nie myślałam, że tyle facetów będzie mnie oglądało. Jest mi bardzo miło i mm, wiecie o tym, że mój chłopak może nie jest najlepszym przykładem, gdyż on jest y, przedstawicielem minimalizacji, jeżeli chodzi o dbanie o siebie, y, ale powiem Wam, czego on używa, bo tylko to mam, mogę Wam powiedzieć. I mm, mam nadzieję, że Wam się spodoba, że może wyniesiecie z tego jakieś wnioski. Dostaję wiadomości prywatne dużo facetów właśnie z pytaniami, dlatego, y, dlatego zrobiłam ten filmik. Słuchajcie, mój chłopiec ma łupież niestety i używa szamponu Head and Shoulders. Taki specjalny dla mężczyzn. E, Ja nie jestem zbytnio, wiecie, zwolenniczką takiego szamponu, zbytnio używania, ale on po prostu nie używa żadnego innego, dla niego ten jest dobry. Myję głowę codziennie, nie chcę w ogóle nawet myśleć o tym, żeby zmyć troszeczkę rzadziej głowę. Eee, zobaczymy, jak to będzie. Włosy ma naprawdę mięciutkie <laughs> bardzo jak i bardzo, bardzo przyjemne w dotyku, ale y, ja nie uważam, że powinien ich tak często myć, no ale on robi sobie co chce. I czasami, jak ma fryzurę w miarę świeżą, jeżeli ma krótsze włosy, to sobie nakłada żel na włosy i to jest akurat taki e, label, Label M i to jest wax stick. I to się po prostu na głowę tak się w ten sposób robi, on coś tam później sobie z tego tworzy, ale nie używa tego zbyt często i na pewno musi głowę jeszcze raz umyć wieczorem, żeby to zmyć, bo mu nie pozwalam na poduszkę się z żelem na głowę położyć. Do mycia ciała używa, używał wcześniej, w ogóle Gawster ma bardzo, bardzo nawilżoną skórę. On nigdy w życiu nie używa balsamu, z czego jestem bardzo zazdrosna i w ogóle. Generalnie cerę ma na twarzy tłustą i może dlatego całe jego ciało jest <laughs> bardzo dobrze nawilżone. On nigdy nie używa balsamu, chyba nigdy nie będzie musiał używać balsamu. I słuchajcie, używał wcześniej Vaseline, takiego specjalnego właśnie dla mężczyzn żelu do mycia twarzy i, i, i ciała, ale skończył mu się i pożyczył ode mnie mój. I ja miałam taki właśnie Imperial Leather, to jest taka super pianka, to jest akurat shower and shave, czyli można nawet się e, golić pod, pod prysznicem, oczywiście nie brodę, tylko nie wiem, jakiś tam pach albo nogi. Super pachnie, bo to jest cocoa butter i wanilia, naprawdę jest świetny. I słuchajcie, mówię, to, to weź no, jak ci się skończy, to użyj mojego. I jak możecie się domyślić, od tego czasu kupił sobie swój i swój używa. E, on się kąpie przez piętnaście minut, przez dwadzieścia minut, znaczy prysznic, przepraszam, bierze, co mnie tak wkurza, bo ja zdążę się wyszykować i w ogóle on cały czas się pod tym prysznicem chlupie. <laughs> Uwielbia ciepłą wodę. I używa tego i pięknie pachnie i mówi, że ma taką piękną skórę po tym. No to niech ma.
Yy, teraz dezodoranty. Też używa właśnie z Vaseline, to jest dwudziestoczterogodzinna ochrona. Nie wiem, czy to są w Polsce dostępne, przypuszczam, że może są, ale naprawdę Gawster też ma problem z poceniem, tak po prostu, że nie pachnie brzydko, ani nic takiego, ale ten dezodorant naprawdę się sprawdził mu. To jest chyba trzecia butelka i on też, jak coś mu się spodoba, faceci tak mają, że on nie ma ochoty próbować czegoś nowego. Jak coś mu się spodoba, to on to będzie używał, używał aż, nie wiem, do końca. Aż mu się skończy. Chyba że coś innego mu wcisnę w rękę, to wtedy może użyć. I coś, co dzięki mnie kupił tak naprawdę. Znaczy kupiłam mu to dawno temu. To już sorry, ale to było, jest pod prysznicem i jest, e, widzicie, bardzo używane. I to jest Biotherm Homme, to jest T-Pur Intense. I to jest em, taki żel do mycia twarzy. On jest taki biały i on ma takie, tutaj kapie, on ma takie drobineczki. To jest generalnie delikatny taki eksfoliant, delikatny peeling do twarzy, do codziennego mycia twarzy. I to jest e, duże opakowanie. I ja to kupiłam, wiecie, w Polsce. Zamykali tą galerię centrum i udało mi się znaleźć tylko trzydzieści procent taniej. A w ogóle w U K oni już ten, ten, e, ten żel niestety, ale nie wiem czemu, chyba nie będą go robić, może na coś innego zamienią. I słuchajcie, ja go kupiłam dla Gawa pierwszy raz chyba trzy lata temu, czy cztery lata temu. Jakoś na początku zaczęliśmy się spotykać i on nawet nie przypuszczał, że problem z jego właśnie cerą, jak się tak troszeczkę mu świeciła, może tak w ogóle zniknąć, jeżeli będzie używał takiego żelu. Naprawdę jest zachwycony. Słuchajcie, on nie jest tani, ale i Gaw też nie lubi wydawać takich, wiecie, dużo kasy na kosmetyki, ale on sobie go kupuje. On kosztuje około... W Polsce za niego zapłaciłam dziewięćdziesiąt złotych, po przecenie kosztował około sześćdziesiąt, czyli około dwudziestu funtów kosztuje, czyli to nie jest tanio, ja wiem, ale dla mojego chłopca się naprawdę sprawdza i on jest zachwycony tym i naprawdę ciężko go zadowolić, jak mówię, i on nie wyobraża sobie używania w tym momencie innego żelu do mycia twarzy i mm, jak on się cieszy, to ja też się cieszę z tego powodu. Jak mówiłam, oczywiście e, nie używa, nie używa balsamu do ciała, nie musi tego robić. I to chyba to jest, oczywiście się goli, goli się raz na jakiś tam czas i nie będę pokazywała jego maszynki, używa takiej pianki właśnie do golenia i poza tym nie używa żadnego kremu, nawet jak się ogoli, to później tylko psi-, psika jakimiś tam perfumami, żeby, em, jak to taki, wiecie, starodawny styl. I ja nie mam nic przeciwko temu, żeby faceci używali krem, jeżeli uważam, że ktoś ma bardzo suchą skórę albo usta, naprawdę nie ma nic w tym nic złego, bo to jest normalna rzecz i to wygląda lepiej, takie naturalne pomadki, no przecież tego nie widać, chociaż Gaw ma też, nie wiem czemu, on zawsze ma nawilżone usta, skórę też, nie musi nic używać takiego. E, to tylko ja taka biedna jestem, że muszę zawsze czymś smarować. Ale jeżeli wasz facet na przykład ma suche usta, to może też mu kupić jakąś pomadkę, taką wiecie, zwykłą, albo nawet i wazelinę i żeby sobie smarował, żeby to wyglądało jakoś, jeżeli na przykład mu witamin brakuje i, i takich innych rzeczy. Mam nadzieję, że faceci się, y, ucieszą, że zrobiłam coś tylko i wyłącznie dla nich. I słuchajcie, do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce.